Dobra, siemano widzowie, witam was w pierwszym odcinku ze Steal a Brainrot. Ogólnie dzisiaj będzie aktualizacja i aktualizacja i ten aktualizacja i admin abuse, więc i Early Bird o dwudziestej, więc powiem wam, czy warto być i i liki o nowej aktualizacji. Dobra, i ogólnie tutaj mamy mm, nowy brainrot. Tutaj I, me, no te, te koty i będzie nowy ten rytuał, że jak macie te trzy koty, to podejrzewam, że łączycie je w jakieś trzy, w jakiegoś jednego brainrota i wtedy wam wychodzi taki. No wiecie, o co chodzi. <clears throat> Mm. Tutaj ogólnie o, tu lepiej. Nowy rytuał. Widzicie? I w grze głównej plus tsunami L T M. Obejmuje to również cechę, którą no to coś mogą zastosować do losowych mózgów. Czyli jak mieliśmy ze Strawberry Elefantem, Skibidi Toiletem, Miaulem, nie wiem, innymi, to też będzie miał taką jakby takiego crate'a. Nowy O P Brainrot w maszynie. No w, no w maszynie. I popcorn i cola. Ogólnie już mamy zapowiedź, jak to będzie wyglądać. Popatrzcie. Tu, tu tydzień temu mieliśmy takie coś i to była już zapowiedź. Patrzcie. <clears throat> Widzicie popcorn i cola. Tak to będzie wyglądało, więc mega fajnie. Dołączamy już na mój priv. I, i ogólnie ta aktualizacja no będzie mała, bo już całą aktualizację powiedziałem. I ogólnie robimy sobie jeszcze tą fuzję i może zdobędziemy Lucky Blocka z tego nowego trybu. Nie wiem, może.
Mm, ogólnie to subskrybujcie kanał, polecimy po trzysta subów. Mm. I fuse. Dobra. I jak ktoś też nie zna tego triku, no to jak macie dywan lub sania Mikołaja, no to możecie tu lecieć, tu przez te tsunami. No wiecie, o to mi chodzi. Jestem ciekawy, czy zdobędę właściwie, właściwie, właściwie to ósmego Lucky Blocka tej planszy. Ogólnie to, to tych nie bierzcie, chyba że jesteście serio nubkami, no to możecie wziąć. Lub to, lub to masz, lub to maszyny, bo jak widzieliście, ja mam trochę w pasie to maszyny. I uwaga, i, czy, i czy planuję jakiś specjal na... Czy planuję specjal y, na trzysta subów? No jeszcze to nie jest powiedziane. Nie było chyba też... Czekajcie. Już nie pamiętam, czy był specjal na dwieście subów, więc na trzysta raczej będzie. Ale to nie wiem jaki, może z hulajnogi lub właśnie ze Steal a Brainrot. I ogólnie to grajcie w ten event, bo ten event serio oddaję. Ja nie pamiętam, jak, kiedy ja miałem tu Secret Lucky Blocka. Chociaż no dawno nie miałem. Ja te wszystkie Secret Lucky Blocki mam na live'a. Mm. O. I <laughs> zaraz będziemy kończyć, bo w tej grze na razie nie ma co robić, oprócz, oprócz grania w ten event i robienia fuzji. Zrobimy też pewnie konkurs na dodanie do znajomych w Roblox. Mm. No i ogólnie. Na pewno w tym odcinku jeszcze zrobimy sobie fuzję, tylko nie... Tylko mam nadzieję, że <clears throat> wypadnie jakiś fajny brainrot.
Bo zawsze mi te Las Tralaleritas idą. No ja tych brainrotów nie znoszę po prostu. Też ten event jest bardzo mocny dla... Bardzo dobry właściwie dla mocnych, dla, dla, <clears throat> dla nowych graczy, więc polecam obczaić. Ogólnie, co jest? Ile tych fali? Ogólnie to... Pff, aj. Nienawidzę tych dulduli i lawak. Na początku je brałem, ale teraz mi się znudziły. Hmm. Czekamy na Secret Lucky Blocka. Ja mam osiem Secret Lucky Blocków na live'ie. Dzisiaj pewnie kolejnego zdobędę. Z Early Birda. Nie biorę tego. Mm. Zaraz sobie ogłosimy konkurs. Ale też chciałbym was zaprosić na mój serwer Discorda. Widzowie Jasiula. Mm. Nie biorę tego. Dobra, jak zaraz się odezwę. Dobra i... <clears throat> Dobra, i mamy tutaj już nasz, już fuzję gotową. I co nam idzie? Uuu. Drugi raz to. Ej, to fajnie. Więc mamy to. Teraz damy sobie to tutaj do fuzji. Jakieś brainroty, nie wiem, słabe. Dajmy to. Dajmy to. Dajmy To i dajmy to. I uwaga, dajmy. <clears throat> Dobra, więc to tyle z tego odcinka. Jeszcze mam dla was konkurs. Ym, musicie napisać w komentarzu swój nick w Robloxa, z Robloxa. Ja was dodam. Ja was dodam ten do znajomych. Tutaj nick widzicie. Po prostu dwie osoby wylosuję i one i po prostu napis, napiszę w komentarzu: wygraliście. Podajcie nick, ja skopiuję, dodam was, no i no i dodam po prostu was, ale jeszcze są wymagania. Musicie subskrybować kanał, musicie dać łapkę w górę i, i napisać nick z Robloxa, więc oczywiście ten po małpie. Nie ten stoi, ja tu na przykład ten, ten mam tylko ten po małpie. Więc nasz, więc subskrybujcie i nara.